Witam bardzo serdecznie, z tej strony Xing. I dzisiaj znowu poprowadzimy przygodę z Terrarią. Przez jakiś czas tego nie robiłem, bo byłem zajęty innymi rzeczami. I teraz znowu ją wznowię tą serię. No, już zbieram grzybka oczywiście, jak tylko możemy. I biegniemy do naszego domku. Co ja tu ostatnio robiłem? A, chyba kopałem w dół i żadnej jaskini nie znalazłem, tak mi się kojarzy. Mam drewno? Nie, drewno mi się też skończyło wtedy. No teraz nazbieram drewno, zrobiłem sobie kładki, platformy i idziemy dalej szukać jakiejś jaskini pod ziemią. Jak znajdziemy jaskinię, to się dopiero ciekawsza przygoda zacznie. Bo będą potworki biegały po podziemiach. Chyba. Będzie ciemno. Strasznie i w ogóle. Ale dobra. No, o tym to zobaczycie później. Ile mam drewna? sześćdziesiąt jeden. Nie, jeszcze trochę sobie zbierzemy. Mhm. Dobra, jeszcze te dwa drzewka do tego jednego małego. Króciutkiego. I, i spadamy do domku. A można to ładnie przycinać sobie te drzewa. Hm. O, slime. A, i mnie dziabnął, ja mam mało żyć. A, akurat te z życia z niego wypadły. Dobra. Mm. Jest wooden platform. Robimy tego całkiem dużo. Bo nie wiadomo, kiedy się mogą przydać. Okej. Okay. Zrobimy jeszcze pochodnie. Też mi się skończyły. Yy, dam sobie pod trójką na razie pochodnie, pod piątką tak. Yy, dobra, i schodzimy na dół. Co ja tu miałem? A tak, znalazłem tam jedną podwodną jaskinię. I tam więcej tego ee, miedzi. Ale my idziemy na razie prosto w dół.
Hmm, jakaś elektryczna muzyczka w tle. Słychać ją. Dobra, doskoczę. No, słyszę, że coś się w wodzie plumka. Nawet nie wiem, czy w tej górnej jaskini, co już się minąłem z lewej strony. Czy jakaś nowa tutaj jest. Dobra, mam nie za dużo pochodni. Niestety. Jest tam coś? O, jaskinia, jak miło. To sobie wejdziemy tutaj na poziom jaskini i sobie będziemy eksplorowali ją. Doskoczę? Doskoczę, okej. Okay. Jeszcze chwilkę niżej. No i zrobimy tak. Dobra. Pochodnia mi się przyda. Na później, bo mam mało. No widzicie, tam na dole jest właśnie tutaj dzbanek. W dzbanku są różnego rodzaju przedmioty. Mogą być pieniądze, jakieś bomby, przedmioty, no przedmioty. Ogólnie jakieś duprelki, czasami przydatne. Dobra. No ale duża jaskinia. Naprawdę. Hmm. Nie wiem, czy tam iść, czy nie. Nie, też jest mała. A tam coś jest? Nie, też nic nie ma. No cóż, to idziemy niżej. Tutaj nic nie było niestety. A, przepraszam na chwilę. Krótkie cięcie. Dobra, jestem z powrotem. I kopiemy niżej. Kurczę, pochodnie nam się kończą. Będziemy musieli zapolować na... E, na slimy. Żeby zebrać trochę żeliku i mu zrobić więcej pochodni. No, malutka jaskinia. Gdzieś nawet nie zmieścimy chyba. O. Kładek zapomniał stawiać. No, jaskinia naprawdę. Tam coś jest? Nie, nic.
Okej, skoczymy sobie tutaj. Hmm. Zrobimy sobie schodki. Czy pół-, półeczkę. Żebyśmy mogli ładnie stanąć. <clears throat> Dobra, tam też nic nie ma chyba, nie? No okej. Tam zamurujemy. I schodzimy niżej, niżej. Cały czas w dół. Im niżej, tym są lepsze surowce. Znaczy nie, tego to akurat nie wiem, nie jestem pewny. Ale niżej tym... Nie, po prostu w dół łatwo się schodzi. O, tam coś jest. Albo srebro, albo żelazo, ale chyba żelazo. No, żelazo jest. Hmm. By mogło być w końcu jakaś jaskinia, nie? No, żelazo, żelazo. Dobra, tam też nic nie ma. Nie. Okej, to też sobie zamurujemy. Pochodnie. I trzeba będzie znowu wrócić na górę. No, z prawej słuchawce słyszę plusk wody. Jakieś dwa potworki się pluskają. Dobra. Spadamy po żelik, żeby zrobić pochodnie. <clears throat> Myślałem, że ta jaskinia będzie bardziej, była bardziej obiecująca, że coś w niej tam znajdziemy. To jest kamień? Tak, kamień. A myślałem, że może jakieś żelazo. Bo pojedyncze grudki tak dziwnie wyglądają właśnie. No, gwiazdka. Akurat noc jest, do nocy nie będziemy chodzili. Albo możemy sobie poszukać gwiazdek. Jest grzybka. Gdzie jest księżyc? Dobra, księżyc jest dobrze.
Nie, nie będę, nie będę z nim walczył. Idę poszukać gwiazdek. Na razie mi się nie przydadzą, ale po prostu jak jest okazja. W nocy i tak bym nic nie robił, jak nie mam pochodni. Okej. Dostałem soczewkę z Evil Eye'a. I nic chyba, albo pieniądze z tego, z zombiaka. Dobra, mało widać trochę w nocy. Ja nie mam żadnej pochodni. O, pajęczyna, tam. Ciekawe, co tam jest. Ups. Okej. Mm, ciężko się tak gra. No, głupi zombiak. No ej. No cóż, pierwsza śmierć. To już wiecie, co, dlaczego ona jest niebezpieczna. Padło mi pięć srebrnych końców, e, srebrnych monet właśnie. A, to poczekamy w domu sobie na świt. To nie było rozsądne. Hmm. Co tu mogę zrobić teraz? Łuki, strzały, ale nie chcemy. Jest. Miedź. Coś jeszcze? O, już mogę hełm i buty zrobić. No i łańcuch. Bardzo przydatna rzecz później. Na razie nic z wyposażenia nie robię. Hmm. Nie, tego też nie chcemy. Skrzynka. A, zrobię sobie skrzynkę. Postawimy ją. Hmm. Tutaj. Tu będzie moja chacjen, e, mój pokoik. Na razie tymczasowy. No i to już jest dziura, ja tu murowałem przecież.
O, trzeba iść po... O nie, mam. Mam, mam, mam. Wooden wall. Nie. Wood block? Nie, też nie. Dirt wall mi jest potrzebny. No będzie gdzieś na samej górze oczywiście i tego przewijania teraz. Nom, nom, nom. Było. Jest tu. Okej. Co sobie zniszczę? No okej, jeszcze tutaj te kratki. Dobra. Jak, jak tam z czasem mamy, tu jest dopiero księżyc, to ja teraz e, przyspieszę, żebyście nie musieli patrzeć. E, po prostu na to. Jak nic nie robię. No to do zobaczenia po przyspieszeniu. Dobrze, jestem już z wami z powrotem. Właśnie nastaje dzień. Bo już się muzyczka zmieniła, potem poznałem. Czyli idziemy na poszukiwania slimów. Tak, zabijam je z, e, z kilofa, ponieważ wtedy nie, nie odskakują do tyłu po każdym uderzeniu. A kilof ma większe obrażenia niż topór. Ten, który teraz mam na razie. Więc się z niego najbardziej opłaca bić. O, dzbanek znowu z lewej strony na dole. Lecimy do niego. Ui. Hmm, co w nim mogło być? Dwa żeliki i to wszystko chyba. Może jakieś pieniądze. Gin. Szlamo. A, mi zadał obrażeń dużo. Nie lubimy takich dziur. Przecież dlatego je łatamy. Dobra, z tej strony idziemy.
I na przykład jak uderzam jakimś, <clears throat> przepraszam, <clears throat> narzędziem, jak kilof, topór, młot, to mogę po prostu trzymać lewy przycisk myszy i uderzam. A mieczem albo łukiem, albo innymi takimi rzeczami muszę klikać. Jak trzymam, to tylko raz uderzę. Hmm. Tutaj ostatni raz gdzieś zabłądziliśmy. Tutaj w tą pajęczynę wpadłem. O, i tu umarłem właśnie, moje pieniądze. Zebraliśmy grzybka. No, jaskinia chyba. Zrobię parę pochodni. Okej, ładnie. U, dużo dzbanków. Nieźle, nieźle. No, miksturki nawet. Strzały wypadają. <laughs> Fajne miejsce, naprawdę. Bombę zebraliśmy, parę strzał, miksturki leczenia. I pieniądze. Giń. Dobra. Teraz tu sobie pobiegniemy. O, cztery bomby były w tym. Już mamy sześć. Okej. Fajna jaskinia. Mhm, schodzi w dół. Dobra, idziemy tu. Tędy. Są surowce, to je sobie zbiorę w tym czasie. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Bo już mi się czas kończy. Tylko wykopię to żelazo. O, znaleźliśmy tam większą jaskinię nawet. No dobrze. To ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, ludziska. Na razie.